Witam serdecznie. Potrzebujemy do tego przepisu taką solidną szklankę maku. Mak jest dosyć tłusty, dlatego ja rzadko kiedy dodaję do niego tłuszcz. Zalewam mak jedną szklanką wody. Możecie oczywiście zalać mak mlekiem. Ja nie polecam, ponieważ wystarczy chwila nieuwagi i mleko jest przypalone i wtedy ten smak przedostaje nam się do ciasta. A przypalone mleko to żadna przyjemność. Jest dużo przepisów z makiem w całych ziarenkach do biszkoptu. Ja jednak wybieram tą metodę, bo ten mak jest po prostu smaczniejszy. Na szklankę maku szklanka wody powinna wystarczyć, ale w razie potrzeby dodajemy sobie jeszcze tam jakieś niewielkie ilości wody. Już mak pięknie spuchł, o to chodzi. To oczywiście jest moja metoda, wybierzecie taką, jaka Wam najbardziej odpowiada. Po trzech, czterech minutach wyłączam płomień, przykrywam pokrywką i zostawiam mak do wystygnięcia. Jeśli już mamy przestudzony mak, możemy zacząć robić makowy biszkopt. Do niego potrzebujemy pół szklanki cukru, cztery żółtka, cztery białka, trzy łyżki kaszy manny, dwie łyżki mąki pszennej, pięć deko, ja tutaj mam mieszankę rodzynek i żurawiny, z tym, że wcześniej trzeba ją porządnie przepłukać. Bakalie płuczemy najpierw w zimnej wodzie, a później jeszcze przelewamy wrzątkiem. Szczypta soli, aromat ja używam do makowcy zawsze, prawie zawsze migdałowego aromatu. Zaczynam od ubijania białek. Dodaję do białek jak zawsze sól. I nie tylko po to, żeby piana się lepiej ubiła, ale przede wszystkim dla smaku, żeby te wszystkie smaki nie były mdłe. Białka ubite na sztywno. W tej chwili włączam piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni. Grzałka oczywiście góra-dół, bez termoobiegu. Dodaję do piany cukier w dwóch, trzech rzutach, nie od razu. Na początku daję mało.
Piana już zrobiła się lśniąca, widać jak trzyma się sztywno łopatek. Do maku dodaję troszeczkę olejku migdałowego, bakalię, żółtka, mąkę. Dodaję po prostu wszystko na raz i mieszam. Staram się dokładnie wymieszać. Masa jest dosyć gęsta, ale nie przejmujemy się tym. Masę makową przełożę do większego naczynia. Powinnam od razu ją parzyć w większym, ale ja po prostu nagrywam to na żywo praktycznie i nie zawsze jestem przygotowana prawidłowo. Dodaję do masy makowej jedną trzecią piany i tą stroną łyżki mieszam, a tą wklęsłą trzymam zawsze z tyłu. Rozrzedzam masę. Postępujemy tak samo jak przy biszkopcie. Chodzi o to, żeby piana nam nie usiadła. Ja wykorzystuję formę dwadzieścia siedem centymetrów średnicy. Następna część piany. Widać od razu, jak masa się rozluźniła. Króciutko mieszamy i dodaję pozostałą pianę. Makowy torcik, który przygotowywuję, przekonacie się, że jest idealny na święta. Jest naprawdę przepyszny. Przelewam wszystko do formy. Jeśli użyjecie mniejszej średnicy formy, na pewno ciasto będzie jeszcze wyższe. Ja w sumie chcę z niego uzyskać dwa blaty, także mnie akurat wystarczy. Wstawiam szybciutko do pieca. Nastawiam na trzydzieści minut w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni. Biszkopt makowy przełożę kremem śmietany z serkiem. Może to być serek jakiś gładki, mascarpone, ricotta. Do dwóch łyżeczek żelatyny dodaję troszeczkę zimnej wody. Czekam, aż żelatyna spęcznieje.
Przekroję w międzyczasie makowy biszkopt. Biszkoptu makowego nie trzeba nasączać, on jest dosyć wilgotny. Wygląda bardzo ładnie, widać tutaj dużo bakali. Żelatyna spęczniała, dolewam do niej jeszcze troszeczkę wody i wstawiam do rondelka z gorącą wodą. Ona się tutaj bardzo ładnie rozpuści. Do kremu potrzebujemy około trzystu pięćdziesięciu mililitrów śmietanki, może być oczywiście jej więcej. Ja używam trzydzieści procent, ona po prostu nie zamienia mi się w masło. Oprócz tego pół słoiczka dżemu, ja tutaj mam dżem z aronii wymieszany z powidłami, sos z aronii do barwienia kremu. Polecam ten przepis, bardzo pięknie barwi i smak również jest przepyszny. Oprócz tego jeszcze jedna łyżeczka cukru pudru. Ubijam śmietanę. Dodaję cukier puder. Dodaję serek. Nie od razu na raz. Miksuję. Teraz do żelatyny, ona powinna być ciepła, dodaję kilka łyżek masy. Szybciutko mieszam. To jest najlepszy sposób na dodawanie żelatyny. Ja mam na myśli, że krem będzie jednolity, bez tych y, takich kawałeczków żelatyny. Odkładam mniej więcej połowę kremu, a do pozostałego dodaję sos y, z aronii. Ma przepiękny kolor i jest bardzo intensywny. Wystarczy kilka łyżeczek, żeby pojawił się piękny kolor i smak. Na spód wykładam połowę ilości z tego dżemu.
Przykryję drugim blatem i na to wyłożę biały krem. Boki obsypię kakao. Delikatnie przeginam paterę. Teraz jeszcze zrobię akcent z czekolady. Czekoladę w kąpieli wodnej sobie rozpuszczamy. Dodaję z jedną łyżeczkę, dwie śmietanki lub wody. I w drugą stronę może załóżmy nie w kwadraty, a w takie romby.